No dobra. Linia sto dziewięćdziesiąt dwa zrobiona, linia sto pięćdziesiąt, jedno kółko zrobione. Jedziemy teraz na czarno na bazę. Tam jest przerwa i, jako je, i jeszcze jedno kółko na sto osiemdziesiąt jeden. Brygada osiemnasta? Tak, jakoś tak, nieważne. sto lat już nie miałem sto osiemdziesiąt jeden, nie pamiętam kiedy, ale bardzo dawno. Tam też jest oczywiście objazd od jakiegoś już dłuższego czasu przez remont skrzyżowania Malczewskiego, Aleja Niepodległości. I jedzie się od Brod-, przystanku Brodwino Szkoła, jedzie się tak jak dwieście czterdzieści cztery, Brodwino, tam Kolberga, Obodrzyców, Wejherowska i wyjeżdżamy na, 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 na Niepodległości, przystanek Malczewskiego po trasie normalnie, z powrotem tak samo. Gońki Malczewskiego przy Alei Niepodległości, zjeżdżamy tak jak dwieście czterdzieści cztery, jedziemy właśnie tam przez Brodwino, wyjeżdżamy na Malczewskiego i kierunek od przystanku Brodwino Szkoła po trasie. A to już jest chyba z półtorej miesiąca, jak ten objazd, objazd jest, ale mówię, i urlop i, nie, i dawno nie miałem sto osiemdziesiąt jeden, tak jak sto dziewięćdziesiąt dwa też zresztą, gdzie się trafiła. Także tego. Co mnie zaskoczyło, tutaj Pixel co jakiś czas mówi o tych obostrzeniach, tam o tym zachowaniu dystansu i noszenia maseczek, bo jest bardzo straszny wirus. Okropny. dwa przecinek trzy miliona mieszkańców, dwa przecinek trzy miliona mieszkańców w województwie, a no, no nieważne, dobra, nie chce mi się na ten temat rozmawiać w ogóle, bo to rozmawiać, mówić, bo to nie ma, nie ma sensu. Tak wydaje mi się po, po, po cichu, że yy, troszkę rozdmuchali aferę, nie jest to jakaś taka mega, no mega jakiś e, wirus, a ale już się już nikt do tego nie przyzna, no bo kto będzie odpowiadał za, za ten lockdown, który był wywołany. Ale to już tam mniejsza z tym. To jest temat autobusy, a nie tam jakiś wirus. No, także, także taka taka nowość. Mówię, blisko miesiąc chyba nie jechałem z autobusem, nie prowadziłem autobusu, więc Więc taka nowość. No sto pięćdziesiąt też objazd dzisiaj, to już nagrałem. Przez tą zarwaną jezdnię na Arciszewskich. Także się dzieje. No na mieście nowe, nowe midibusy z Gryfu, jak już pewnie widzieliście. Nowe trolejbusy, tam te super trolejbusy, czy tam autobusy, pociągi, tramwaje. Sześć sztuk. Cztery już mają y, Tristara, zauważyłem w Crystalbusie. Pewnie kwestią czasu jest ta reszta, y, która, która jeszcze nie ma, pewnie, no tylko dwie sztuki, więc pewnie za chwilę będzie miała. No i ciekawe, czy od pierwszego września ruszy ta nowa linia trolejbusowa trzydzieści dwa w zamian za linię sto siedemdziesiąt. Zobaczymy, ma być przedłużona do węzła Franciszki Cegielski, tam Plac Kaszubski, Świętojańska, bo sto siedemdziesiąt jeździ do Placu Kaszubskiego, a trzydzieści dwa ma jeździć jeszcze dalej, Świętojańską do węzła Cegielskiej. Niby po to, żeby się ładować chyba. Także tak o. No i czekamy na nowe many z Gryfa. Dwie sztuki, pierwsze w Polsce, hybrydowe. Już mają nadane numery. siedemdziesiąt do dziewięćdziesiąt jeden, siedemdziesiąt do dziewięćdziesiąt dwa. Nówki hybrydowe sztuki będą jeździły Rumi na linii osiemdziesiąt pięć. W mojej Rumi, przez jedno i na końcu, nie przez dwa. Się kłania język polski, poziom klasa szkoły podstawowej. Gdyni Rumi, jedno i. No. dwadzieścia pięćdziesiąt wóz. Sobie zjedziemy, tam taka dłuższa przerwa. I kółeczko na sto osiemdziesiąt jeden. osiem i pół godziny z hakiem malutkim pracy dzisiaj. W niedzielę sto dwadzieścia pięć i sto pięć. Ale poranna zmiana. Dawno też nie miałem sto pięć, sto dwadzieścia pięć, też nie pamiętam kiedy. Oj, dawno, dawno, bardzo dawno. Oj, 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 jak dawno. O Jezu. Eee, no. Naprawdę dawno nie miałem. Cały czas tam sto czterdzieści siedem, sto pięćdziesiąt dwa, sto pięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, sto trzydzieści trzy, sto dziewiętnaście i tak w zasadzie te linie. No ale Także dwudziesta pierwsza i już ciemno. Niestety. Koniec lata za miesiąc. Niecałe dwa tygodnie do szkoły. <laughs> Miejmy nadzieję. No i co? No i... Dawno nie jeździłem po ciemku, można powiedzieć, no. W ogóle nic dawno nie robiłem chyba. No tak, tylko by człowiek na urlopie siedział. Ale czasem trzeba. Jak się pracuje w jednej branży, w drugiej branży, no to czasami trzeba odpocząć od obu. I się wyłączyć. A właśnie, wóz chyba dwadzieścia dwa siedemdziesiąt cztery chyba już będzie wycofywany. Tam na T W B czytałem. W Crystalbusie też go nie widać. Na bazie stoi tutaj od warsztatu jak gdyby pierwszy. Nie wiem, czy nie ma rejestracji już zdjętej z przodu. Miałem tam od-, osłonę otwartą od, od, y, chyba holowania. Bo tam jest, tam jest, tam jest mocowanie do ho-, do holowania. Yy, to jest najstarszy przegubowy wóz w P K M-ie. dwa tysiące pierwszy rok. Używka tam gdzieś, nie wiem, czy on z Niemiec był, czy gdzieś tam ze Szwecji, potem, z, potem, potem jeździł w Sosnowcu. No i w piętnastym, w szesnastym chyba trafił do Gdyni, bo jeszcze pamiętam, yy, dwa dwa siedem cztery to był Mercedes, yy, o czterysta pięć, a potem właśnie ten MAN. A wcześniej jeszcze było Volvo. Tam B L dziesięć czy B dziesięć L, jakoś takim te skróty miały, takie nazwy swoje. siedem cztery siedem pięć były dwa takie Volva. Także no, to już będą dwa przeguby wycofane, dwa many, to będzie drugi man. dwa dwa siedem jeden też był wycofany w zeszłym roku. Też było to jego, to było też trzecie wcielenie tego numeru w ogóle. Po pierwsze był taki stary Neoplan. No to była, to były chyba te modele, nie wiem, czy N, czy K czterdzieści dwadzieścia. Takie z silnikami chłodzonymi powietrzem. Nerwoplany na to mówili. No, potem był dwa dwa dziewięć osiem, to miał wcześniej dwa dwa siedem jeden właśnie numer, Mercedes. Z wysoką linią okien. O, bardzo ładnie, a prawie pod maskę. Ślązak.
No i potem był ten MAN. <clears throat> A jeszcze no zobaczymy, czy siedem cztery też idzie do kasacji. Na części najpierw go rozbiorą, co wyjmą, co dobre to wyciągną. Jeszcze Volvo dwa, dwadzieścia osiemdziesiąt osiem stoi na bazie. Jeszcze nie wywieziony na złom. No, dlatego, że się pozyskuje często gęsto części właśnie, i na bieżąco jeszcze z wozu. Idzie pora, to go wywiozę. Chociaż nie wiem, czy będzie miejsce, żeby on tam stał. A nie, no będzie stał w sektorze dla przegubów, bo kiedyś to przeguby były rozłączane i stawiane tam z tyłu. Czy w sektorze dla krótkich wozów, ale tam teraz stoją trzy trolejbusy z kolei. Dwa, co mają być niby na zabytek. sześć cztery sześć pięć i trzydzieści pięćdziesiąt dwa stoi u nas na bazie. O, a tu widzę policja. No i dobrze, bo za mało ich jest na obwodnicy. Tu takie asy jeżdżą, że aż... No ciekawe, czy to nie jest Traficar? Renault nie, to jest... Nie, Renault, a czy to Traficar? Chyba nie. No nie, za szybko, czy nie miał oklejny, ale... Ale chyba też nie miał numerków na, na słupku C. Ale powinni z nimi porządki robić, bo to... Także z takich ciekawostek tyle mi się udało zauważyć, tudzież wyczytać. Strzałka zielona jest, samochodów nie ma. To ciśniemy. No ciekawe, czy coś kupią, jakieś przeguby używane za to? Czy nie? Jeszcze Volvo są jeszcze przegubowe, czasami wyjeżdżają na trasy. Te trzy sztuki. No i osiem dziewięć też wyjeżdża dosyć często. Krótkie Volvo. No i ciekawe, kiedy te ostatnie parę sztuk, nie wiem, tam dwanaście ich jest, czy manów najstarszych, N L-ek. Część jest, część jest z dwutysięcznego roku. Teraz będą miały dwadzieścia jeden lat. Czy coś tam jest z tym? Czy coś myślą władze na temat wymiany też taboru? Tego najstarszego, no bo jednak no, swoje lata mają. No. Co tutaj jest? Jakaś szykana zrobiona. Jeszcze po południu jeszcze tego nie było. Ale widzę, już jest.
O jest. Chyba walca nie mieli. Tam widziałem komentarz pod ostatnim filmem, że wiszą jeszcze te napisy na siedzeniach o covidzie, plakaty, czy tam reklamy. No wiszą, no. To jest ktoś władny, ktoś tam, nie wiem. Zresztą, miałem nie mówić o tym. W urzędach panie się chowają, trzeba się umawiać, a panie w Lidlu, w Biedronce, no niestety osiem godzin codziennie, jak pamiętam, jak widzę. Jeszcze przed pandemią, już w pandemii. Od marca cały czas są w pracy, widzę je. A w urzędzie chyba łatwiej się schować, tak? No to zamontować, zresztą są szyby, często miasta są szyby, w tych urzędach były szyby. A w Lidlu musieli pomontować sobie te pleksy, tam te maski, męczyć się w tych maskach, no ale, no ale no, są te kobiety, pracują, no. Nie wiem, nie chorują. Co zrobić? Nie ma za co. siedemset z Rdestowej wjechała, więc pewnie z Niemotowa albo, albo z Sokółki. Także tak to jest. W urzędach się boją, no bo im wygodnie. A człowiek szary musi zapierdzielać w sklepie. No, siedem cztery sobie stoi. A my zjeżdżamy, czterdzieści minut chyba przerwy jest. I potem jeszcze kółeczko na Sopot. Na Sopot. R K wyjeżdża nam sobie. Lego nie widzisz? No jedź, jedź. Nic tam nie jedzie. Stanąć sobie. Przy wejściu chyba staniemy. A, tak objechałem, mogłem tam zjechać, dobra. Jest ekipa sprzątająca. Co?
Klapki będą stacji pewnie jeszcze było. No, siedem cztery bez rejestracji. Wyrejestrowałem chyba go i będą złomować. No dobra. To tyle. Jeszcze nagram sto osiemdziesiąt jeden, ten objazd i, i to będzie fajne. Na razie.